Hej kochani, witajcie na naszym kanale. Dzisiaj przychodzimy do Was z tagiem, bo dawno tagów nie było, przynajmniej ja sobie nie przypominam, kiedy ostatnim razem taki robiłyśmy. A ten dzisiejszy będzie wyjątkowy, będzie autorski i co ciekawe, autorski, a nie nasz.
Prawie autorski, oszukany. Autorski, a nie nasz, z tego prostego względu, że ostatnio większość filmów na naszym kanale jest wynikiem tego, że mamy po prostu bardzo zdolną osobę przy naszym boku.
<laughs> I ku naszemu zadowoleniu.
I ku naszemu zadowoleniu ogromnemu, tym bardziej, że się niedługo wreszcie zobaczymy, więc jakby <laughs> get ready for that baby. Naszą Anię, po prostu jakby znacie ją z naszych challenge Bestie vs Graphic. Tym razem Ania stwierdziła, że ej laski, w sumie skoro już gadamy o mistycyzmie, o wiedźmach i tego typu sprawach, bo plotujemy nasze zajebiste historie fantasy, to zrobię wam tag. A mówimy, dobra, i będzie to tag, który nazywa się Tarty Karota, w sensie karty Tarota, i będziemy miały sobie tutaj pytania dopasowane do wielkich arkan z tychże kart. Disclaimer na początek. Jak ktoś napisze, że jesteśmy antychrystami i żyjemy w Polsce i tu jest chrześcijaństwo, to jakby fuck you all bitches, we just wanna have fun.
<laughs> Na pewno zaraz już... <clears throat> Na pewno ktoś to teraz napisze, ale okej, dobrze.
I jakby tak. No jakby, więc bawimy się. Zastrzeżenie jest takie, że się nie przygotowałyśmy. Jedziemy na YOLO, pierwsze co nam przyjdzie do głowy w tym tagu będzie, także już bez przedłużania, bo pytań jest 22.
Tak.
Lecimy, głupiec. Przygoda, która rozpoczęła się obiecująco, ale po drodze stoczyła się z klifu. Szklany tron.
<laughs> Tak.
<laughs> I o tym więcej powiemy.
<clears throat> Tak, i to niekoniecznie chodzi o sam pierwszy tom Szklany Tron, tylko raczej rozpatrujemy to w kontekście całej serii, bo jak pamiętacie, Szklany Tron nam się podobał i to była fajna zabawa, która zapowiadała, powiedzmy, niezłą przygodę.
No hello! Dzięki szklanemu tronowi powstały diamentowe alpaki.
Tak. No to co do Korony w mroku i Dziedzictwa Ognia mieliśmy różne opinie, były plusy i minusy, no a Królowa Cieni była taka 50-50, Imperium Burz w sumie też. No i teraz czytamy
Wieża świtu była fenomenalna.
Tak, a teraz czytamy Królestwo Popiołów, które...
Zobaczycie w sobotę recenzję.
Tak, no jak widzieliście nasze posty na Instagramie, no to na razie jest...
Zaobserwujcie Instagrama.
<laughs> To na razie jest tak średnio, albo jak tak piszemy wam w odpowiedzi, bo wielu z was się pyta, no że kiepskawo, przynajmniej na razie.
Dupnie jest po prostu dramatycznie.
<clears throat> Ale jeżeli chcecie więcej na ten temat, no to musicie sekundkę jeszcze poczekać, aż dokończymy lekturę i wtedy odpalimy wam dwa filmy na temat Szklanego Tronu i Królestwa Popiołów, także będzie dużo o tym.
Także pierwszy w sobotę, keep on waiting. Drugie pytanie. Mag, czyli bohater o wielkiej sile woli, który bez względu na okoliczności nie zdradziłby przyjaciół. Kel. Jezu, pomyślałam to samo!
Pomyślałam dokładnie to samo, to było moje pierwsze skojarzenie, bo faktycznie, bo Kelly jest taką postacią bardzo honorową, można powiedzieć w pewnym sensie.
No.
Mówimy tutaj o Kelu z Odcieni Magii, Ishła.
No wyobrażasz sobie, jakby go na przykład ktoś porwał, torturował, że powiedz mi, gdzie jest Lila?
Nigdy by nie powiedział.
W życiu, za nic.
Nigdy by nie powiedział.
On by dał ten swój płaszcz pociąć na kawałki i zabrać swoje, kurde, te antarowe oczy i by tego nie zrobił.
Czarne oko. Tak, tak.
Także...
Pytanie numer 3. Kapłanka, czyli postać, która wbrew wszystkiemu postanawia kierować się głosem serca i intuicją. Bohaterka, która postanawia się kierować głosem serca.
Bohaterka, tak. W pewnym sensie kojarzy mi się z ostatniej naszej lektury, czyli z Vicious Sydney, ponieważ ona w sumie znalazła się w takiej dosyć nietypowej sytuacji, ale jednak zdecydowała się na to, żeby rzeczywiście tam być przy Wiktorze, chociaż to był kompletnie dla niej obcy człowiek.
Trochę tak. Mam.
No ale
Nina. I Matias.
<clears throat> Nina z Szóstki Wron, tak.
Nina. Tak.
I w sumie z King of Scars, bo tam też się pojawia, tak? I w sumie z tego, co wiemy, no to jej wątek w King of Scars jest taki rzeczywiście bardzo od serca. To znaczy ona faktycznie złożyła pewną obietnicę na końcu Królestwa Kanciarzy i wszystko wskazuje na to, że w King of Scars jakby wypełnia tę obietnicę, więc no faktycznie to jest niezły strzał.
Wykonuje ją. Wypełnia. Cesarzowa. Przykład silnej i wartościowej bohaterki literackiej, która jest idealnym wzorem do naśladowania dla młodszych dziewczynek.
Na pewno nie Eileen.
Na pewno nie Eileen i Feira też raczej nie.
Nie wiem, jakie my książki czytałyśmy.
<laughs> Nie wiem, jakie my książki czytaliśmy.
<clears throat> Wiem.
Ja bym powiedziała, że może Inej. To też jest taka postać do wzorca dobrego.
Trochę Inej, ale mam jeszcze jeden strzał, mianowicie to byłaby Alosa z Córki Króla Piratów.
Okej, tak.
Bo to jest faktycznie bardzo taka charakterna dziewczyna, która jest niezwykle twarda, ale też w pewnym sensie obowiązkowa, że jak ona sobie wytyczy jakiś cel, to stara się rzeczywiście...
Zgodzę się. Mhm. Jest. Ona jest koksem, słuchajcie, ale też pomyślałabym o Paige z Czasu Żniw. Ona też jest taką bohaterką rzeczywiście do lubienia, do śledzenia, do podążania. No taka spokodziołcha, no nie? Więc też bym powiedziała. No i Rose. <laughs> I had to. Cesarz, bohater, który najlepiej sprawiłby się w roli władcy i przywódcy, ale niekoniecznie nim jest. Mikołaj!
No właśnie, cholera wie, no teraz to w sumie...
Ja bym powiedziała, że tak. Ja bym chciała być pod panowaniem Mikołaja.
Mikołaja z trylogii Grisha i z dulogii Szóstki Wron. Ale tak właśnie, że ktoś, kto by się nadawał na władcę, a w sumie nim nie jest. Słuchajcie, siedzimy tutaj absolutnie, nie, on by się totalnie nie nadawał.
Kel.
Tak siedzimy tutaj...
Byłby zbyt miękką kluchą.
<clears throat> Tak, też tak myślę. Siedzimy tutaj, tak jak wam wspomniałyśmy.
Keol! On byłby zajebistym królem.
Też tak uważam. Nie, też tak uważam, bo to jest też taki bardzo dobry człowiek przede wszystkim.
Honorowy, dobry, caring, no.
On ma złote serduszko. Tak, on jest troskliwy faktycznie, jest opiekuńczy na tyle, ile trzeba, ale też no jeżeli coś tam trzeba zadecydować i postawić na swoim, to też jest w stanie to zrobić. Patrz, Królowa Cieni i jego wymiana zdań z Eileen na przykład. <laughs>
Dobra. Kapłan, czyli postać drugoplanowa, która dobrze radzi innym, ale główni bohaterowie niekoniecznie jej słuchają.
O, to jest trudne pytanie.
O losie, to jest cholernie trudne pytanie.
Ja bym powiedziała, chociaż nie, to <laughs> czy dobrze radzi? Pierwsze, co mi przyszło do głowy, to profesor Morrow <laughs> z Tajemnej. Ale mam problem z określeniem, czy to były dobre rady.
Ja wiem kto, tylko nie pamiętam, jak ta postać się nazywa i musiałabym ze Szczygła.
A z czego?
Pamiętasz tego jakby opiekuna Theo, tego, który prowadzi antykwariat, w którym on pracuje?
Tak. Wiem, pamiętam, pamiętam.
To w sumie on był takim człowiekiem, który no, szczególnie w stosunku właśnie do Theo, no zachowywał się tak jak jego ojciec, tak?
Mhm.
I miał mnóstwo dobrych rad na podorędziu, a to jak Theo sobie obracał te rady, to już na swoje, to już była inna sprawa, prawda?
I jakby druga kwestia, Carol do Eileen.
No też, chociaż no wiesz, on tutaj nie jest jakiś nieomylny, tak? Bo tam jego niektóre opinie się okazywały później niby nie do końca, ale właśnie, kurczę, nie pamiętam, jak się ten gość nazywał ze Szczygła w tym momencie, jakoś nie mogę sobie przypomnieć.
Mhm.
Ale no, jeżeli czytaliście Szczygła i wiecie, o kim mówię, pewnie wiecie, bo to jest właśnie ten gość z Nowego Jorku prowadzący antykwariat, czy ten nie antykwariat w sumie, no ten taki skup tych mebli zabytkowych i tak dalej, to byłaby chyba taka postać.
Tak. No, tak. Dobra, uwaga. Kochankowie, czyli bohaterowie, którzy według was są stworzeni dla siebie nawzajem. I dopisek, bez ograniczeń, każdy z każdym, prawdziwe OTP, mieszanie serii dozwolone. Ja mam taki statement. Wiktor i Kaz.
Wiktor z Vicious.
Wiktor jest Vicious z Kazem z Szóstki Wron. <laughs> Stara, to by było tak zajebiste!
Ale wiesz co, paradoksalnie uważam, że oni by się bardzo dogadali.
I jeszcze trójkąt dodatkowo z... <laughs> w trójkącie z... Boże Święty, jak on się nazywał?
Nie wiem.
Tajemna historia. Ja, Henny.
<laughs>
Henny z Kazem i z Wiktorem.
Znaczy, Kaza i Wiktora widzę totalnie ze sobą. Ja uważam, że to byłby taki bardzo long-term relationship, bo zanim oni by do siebie dotarli, to by mnóstwo czasu minęło.
No. Tak.
Ale uważam, żeby się świetnie dogadali, bo mają wiele, wiele wspólnego.
No.
Tak, ale ja z kolei mam tutaj jeszcze takie w sumie OTP a propos trójkątów, to ja muszę to powiedzieć, bo to jest to OTP, o którym ja zawsze wam mówię, bo nigdy nie wiem, komu mam kibicować.
Okej.
Mianowicie chodzi o mroczne intrygi Cassandry Clare i tam jest ten trójkąt, ten trójkąt Kierana, Christiny i Marka.
Ten trójkąt.
Ja nie wiem, kto tam z kim skończy. Ja uważam, że oni powinni, nie wiem, wyjechać sobie na wieś, mieć tam dom i krowy i sobie do końca życia tam być w trójkę razem, bo oni się super sprawdzają w swoim towarzystwie.
Okej, Rydwan, po trupach do celu, czyli postać, która dąży do realizacji swojego planu, nie oglądając się na innych.
Wiktor.
Ja bym powiedziała, że Darkling.
No też. Też, absolutnie. No, takie dwie postacie znowuż, które no nie dają sobie w kaszę dmuchać, tak?
Mhm. Sprawiedliwość. Ktoś, kto kończy tak, jak sobie na to zasłużył.
Bany?
Bany?
<laughs>
Tak, to jest bardzo dobra postać do tej karty.
Bany z tajemnej historii Donny Tartt, no, czyli no ta postać, która no ma najgorszy koniec z nich wszystkich chyba, w sumie ciężko powiedzieć, ale no to był mój pierwszy strzał.
Oj, totalnie. Chyba. Pustelnik w poszukiwaniu prawdy, czyli plot twist, który zmienił postrzeganie całej historii. Jane Eyre.
Jane Eyre. O! Okej, tam jest dobry plot twist, to prawda. Ja mam jeszcze jeden fragment z Nieśmiertelnego. Tam jest taki moment, w którym pomijam nazwisko głównej bohaterki, bo to nie jest jako plot twist, ale jest znaczący.
No, no.
Ale w Nieśmiertelnym od Catherine Valenti jest taki moment, czy też Valente, ja nigdy nie wiem, jak to się czyta. Jest taki fragment, taki bardzo nieoczywisty książki, w którym już pod koniec całej tej powieści, w którym spotykają się ze sobą postacie historyczne, ale one są w gruncie rzeczy przedstawione po imionach. Więc na przykład car Mikołaj z Romanow, ten, który został zamordowany w czasie rewolucji komunistycznej, no to byłby po prostu Mikołajem, tak?
Mikołajem.
I tak dalej, i tak dalej. I to jest totalnie kosmiczny moment.
No tak, bo do ciebie, że Mikołaj to jest ten Mikołaj.
Tak, wiesz co, i tam jeszcze, wiesz, jest Rasputin po imieniu, jak on się nazywa, Grigori, o ile się nie mylę.
Tak, Grigori.
Wiesz, cała rodzina właśnie carska jest też po imionach przedstawiona, ale też inne postacie właśnie z historii Rosji. I oni tam są totalnie normalnymi ludźmi, wiesz, i mieszkają jakby sobie w własnym sąsiedztwie, ale to, co generalnie tam się dzieje i jaki ta scena, ten cały segment ma wydźwięk dla całej historii, o to faktycznie jest takim plot twistem, po którym ta historia się totalnie zmienia i masz takie, jak to?
No. <laughs>
<laughs> No, także to wam jeszcze jaką mogę polecajkę tej książki wcisnąć.
Okej. Koło fortuny, sytuacja, w której bohater i bohaterka mieli więcej szczęścia niż rozumu. Powiedziałabym, że finał Szóstki Wron.
Trochę tak.
To jest taka bardzo szczęście.
Albo bardziej Królestwa Kanciarzy, wiesz, jeżeli chodzi o to rozstrzygnięcie Kaza z Peką Rollinsem.
Tak, tam było bardziej postawione tak naprawdę na silinę to wszystko.
To było bardzo fartowne, nie? W sensie miało swoją podbudówkę, ale no mogło się nie udać, tak?
No. No zresztą wszyscy potem kazał pieprzali, że Jezus, na jakiej podstawie on taki plan wykminiony, takie jakby było jakieś tam prawdopodobieństwo, ale to, że się udało, no to już ten.
Tak.
Ach, moc, mistrz przetrwania, czyli który dzięki własnej sile często wychodzi ciało z opresji. Kel.
<laughs> No, jak wychodzi, tak wychodzi, ale mi jeszcze przyszła do głowy w tym momencie, słuchaj, ta protagonistka, główna bohaterka Setnej Królowej.
No. Tak, to prawda.
Ona w sumie No co by się nie wydarzyło, to jakoś tam sobie dawała radę w tym pałacu szczególnie.
Mhm. I to też nie był taki motyw tego, że autorka potraktowała to tak po macoszemu, tylko ona rzeczywiście była koksem też.
Po macoszemu, tak. Ona nie była taką Mary Sue, nie? Że wiesz, że wszystko jej wychodzi, ale no faktycznie tam był taki moment, były takie momenty, w którym miało się wrażenie, że nie, no po prostu no masakra, teraz już będzie to już koniec, prawda?
Tak. Mhm.
A ona jeszcze coś tam potrafiła jakoś to obrócić na swoją korzyść.
Tak. Wisielec, czyli bohater, który poświęca wiele na rzecz mniejszego zła, lepszego jutra.
Mniejszego zła, lepszego jutra, no to ja widzę samych złoli, jakby samych antagonistów, nie? Tylko wiesz, typu Darkling, tak? Albo typu Holland. Holland byłby takim, wydaje mi się, dobrym strzałem.
Holland jest tu dobrym strzałem, bo wiesz, to lepsze jutro u Darklinga to jest też takie przekłamane.
Znaczy to byłoby na pewno dla niego lepsze jutro i dla jego podobnych to byłoby lepsze jutro, ale no przy okazji Hollanda u niego jest jakaś taka jakieś szlachetne podłoże w pewnym momencie tego, co on zaczyna robić, bo to raczej nie jest od początku zapowiedziane.
Dla niego lepsze jutro. No, tak. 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 Także śmierć. Śmierć bohatera, która była potrzebna, ale z której stratą trudno nam się pogodzić. Tu może być spoiler jakiś.
O kurczę, no właśnie. Boże, ja się muszę zastanowić.
Zastanówmy się, to znaczy, no ja... <laughs> Jest dużo takich śmierci.
Ja się muszę rozejrzeć, słuchajcie, bo ja na pewno nie wpadnę na coś, co jest dobre, a no, mogę się do was odwrócić plecami? Na przykład?
<laughs> No ja mam taki mały pomysł troszkę.
Tak jak tu. A do czego chcesz ten spoiler walnąć?
Do Królestwa Kanciarzy.
Ach, no to wszyscy wiemy, o jaką śmierć chodzi.
No nie wszyscy.
Słuchajcie, czekaj, jakie to było to pytanie, że śmierć potrzebna, ale co? Ale że przykro.
No, tak.
Słuchajcie, to ja mam z Akowaru taką.
Tak!
I to nie chodzi o tą końcową śmierć,
Nie, nie, absolutnie nie, nie.
tylko o taką...
Uwaga, 3-sekundowy spoiler do ACOWAR-u, będziecie tu mieli licznik.
Myślisz, że myślimy o tym samym?
Zaraz się okaże. Więc uwaga, 3, 2, 1.
Suriel?
Tak!
Okej, to było strasznie smutne, to było mi, autentycznie było mi strasznie przykro, kiedy on umarł, ale z drugiej strony no faktycznie jest to niejako umotywowane, tak, no bo on już nie jest w sumie potrzebny tej historii na dobrą sprawę, więc tak, to myślę, że to byłoby bardzo smutne.
<laughs> Tak. No.
No i taka jeszcze jedna śmierć z trylogii Grisha, ale to wszyscy wiemy, o co chodzi.
Tak, także koniec spoilerów. Umiarkowanie, postać, która wybiera proste życie, honor i podstawowe wartości zamiast blasku, chwały i bogactwa. Alina.
Alina też z Grisha, ale sypiemy wszystko, wszystko, wszystko to samo.
No bo to pasuje, tam wszystko jest takim mistycyzmem owiane, więc karty tarota.
A weź przeczytaj jeszcze raz to pytanie, ja się muszę tutaj, wiecie.
Postać, która wybiera proste życie, honor i podstawowe wartości zamiast blasku, chwały i bogactwa.
No faktycznie Alina tutaj pasuje jak w mordę strzelił, no trudno się <laughs> kłócić.
Aż mi szczeliła puszka.
Trudno się kłócić, aż mi teraz trudno znaleźć jakiś taki inny...
Inny motyw, prawda? Kogoś takiego, kto się raczej ukrywa za i wiesz, i wypycha na przykład inne osoby. No w sumie taką postacią może być poniekąd Laszlo też z Marzyciela.
No, pasowałby.
Przynajmniej do pewnego momentu, bo...
Tak.
O, coś...
Nagrywałam, a nie filmik, wybaczcie.
Tak, wiecie, do któregoś momentu rzeczywiście Laszlo jest tą postacią, która się trochę ukrywa za tym, co się dzieje i nie chce jakby, wiesz, stawać się w blasku fleszy, prawda?
No on ma takie... Nope, nope, nope. Tak, uwaga, diabeł, czarny charakter, którego w dążeniu do wygranej zgubiły jego własne wewnętrzne demony.
To jest oczywiste pytanie, więc wymyślmy coś innego, o czym myślisz, bo ja myślę o tym samym zapewne, co ty myślisz.
King.
No oczywiście, że tak.
<laughs>
Dlatego też wymyślmy coś innego.
Heather.
Niejako ja bym stawiała na Jude też, z Cruel Prince'a.
Juda, Juda, a, tak. Juda, tak?
Na Jude z Cruel Prince'a, bo to jest Wicked.
No, zwłaszcza w kontekście Wasted King. <laughs> Wasted Kinga.
No bo jednak ona tam dostaje za swoje w którymś momencie, za to wszystko, za te wszystkie kombinatorstwa, które ona odwalała na przestrzeni tych obu tomów, no to faktycznie
Mhm. Dostała po dupie.
tak.
Wieża. Postać, która przez swoje nietrafne decyzje straciła wszystko, co było dla niej ważne.
Wszystko, co było dla niej ważne.
Basz.
Tak, to się zgadza. Wszystko, co było dla niej ważne, traci. O, cholerka.
No to jest complicated. To jest complicated.
Mam wrażenie, że już połowy tych książek nie pamiętam, cholera, którą myśmy tutaj czytały.
Ale spoko, ja też.
Ale traci wszystko, traci wszystko.
Bella ze Zmierzchu.
No to jest taki motyw, kurczę, wiesz, powszechny, nie?
No.
Tutaj coś powinnyśmy takiego...
W sensie, wiesz, co jest problemem, że jak ktoś zazwyczaj traci, to potem to odzyskuje jako tako i się to rekompensuje.
No szczególnie w przypadku jakichś takich młodzieżówek, nie? Ja bym poniekąd tutaj wymieniła postać, którą ty nie znasz, której ty nie znasz, ale chodzi tutaj mi o Katarzynę z Wichrowych Wzgórz, czyli główną bohaterkę. Tylko no na ile to były jej nietrafne decyzje, no czy poniekąd tak, no cały jej romans z Heathcliffem no generalnie polega na tym, że oni się tak trochę mijają.
Wiem!
O Jezu.
No Damen!
O. <laughs> Jakie on tam miał decyzje? Bo ja <laughs> jestem pewna, czy on miał jakiekolwiek decyzje do podjęcia to.
Że dał się słuchać Laurentowi!
Nie, dobra, to ja jednak stawiam na Katarzynę. <laughs>
<laughs> Dobra. Gwiazda, serce drużyny, bohater, który nigdy nie przestanie wierzyć w słuszność sprawy i walczyć o swoje idee, nawet kiedy cała reszta zwątpi.
Lysandra. Lysandra ze Szklanego Tronu, szczególnie po tym, co się stało w Królestwie Popiołów.
Tak! Uuu. O, jeżeli ona się ukorze, w sensie złamie, to...
Ty miałaś tą scenę z bitwą, co ten Co tam ona zrobiła tego szachermachera i ten kretyn blond,
O, myślałam, że wstanę i mu przypierdolę.
co on tam robi sprint na 100 metrów taki, nie?
No. Tak.
Do celu.
Igrzyska olimpijskie w Riveri.
Tak, to bym stawiała tutaj na Lysandrę.
Nie, Lysandra tak, bardzo pasuje. Gwiazda taka. No tak. Księżyc, bohater, który sugestią, kłamstwem i oszustwem skutecznie i ciekawie mąci w fabule.
Littlefinger z Pieśni Lodu i Ognia.
O Boże, tak!
No, nie ma postaci, która tak zamieszała na przestrzeni całej tej serii, zarówno jeżeli chodzi o serial, jak i książki.
Tak. Tak.
Chyba nawet w serialu trochę bardziej mącił niż w książkach, co Littlefinger.
W serialu bardziej mi się wydaje.
No nie ma chyba.
Mhm. Tak.
<laughs>
Postać, która zasłużyła... Słońce. Postać, która zasłużyła sobie na spełnienie i szczęśliwe zakończenie, a niekoniecznie je otrzymała. Helion. <laughs> Ale on jest słoneczkiem już tak sam z siebie, więc jakby...
Ale niekoniecznie otrzymała. Kurczę, mało, <clears throat> mało jest... O, ja wiem.
Boromir!
Słuchajcie, ja wiem. O tak.
Faramir!
No kurczę, tak, both of them.
Both of them.
Ja bym tutaj jeszcze postawiła na mojego ulubieńca z Akademii Wampirów, czyli na Adriana, który...
Nie wiem, nie czytałam.
W sensie, on ma później swoją serię książek i on tam, powiedzmy, wiedzie całkiem niezły żywot, tak?
Aha.
Ale no koniec końców można powiedzieć, że on jest niejako przegranym tej Akademii Wampirów na samym końcu i w sumie to niewiele ma z tego wszystkiego, co się wydarzyło, więc no niejako on mi przychodzi do głowy.
Mhm. Okej. Sąd ostateczny, bohater, do którego na początku nie pałamy sympatią, a który z czasem zasłużył sobie na naszą miłość i uznanie. Geol.
Ja nie wiem, ja nie rozumiem tego pytania.
<laughs> To jakby w moim postrzeganiu. Ja rzeczywiście typa nienawidziłam na początku.
No właśnie tak się zastanawiam, kogo ja na początku nie lubiłam, a kogo polubiłam, bo na pewno są takie postacie, tylko teraz mi tak za bardzo nie przychodzi nikt do głowy, szczerze mówiąc. Ktoś, kto mnie takie na przykład irytował, a później z czasem... No niejako taką postacią jest Paige z Czasu Żniw Samanthy Shannon.
Okej. I see.
Ale to nie tak, że ja jej nie lubiłam, tylko raczej chodziło o to, że w sensie no taka była, no nie grzała mnie, nie ziębiła, prawda?
Uwierała cię trochę. Mhm.
I tak jeszcze patrzam, patrzam, patrzam i tak nie mam.
O Boże, ale miałam w głowie zwarcie, bo miałam takie, że masz ambiwalentę stosunek. <laughs> Jakby, och, ale sucho. No to sru? Ostatnie pytanie.
Już ostatnie?
Tak, świat, czyli najbardziej satysfakcjonujące zakończenie historii.
Satysfakcjonujące. No tutaj znowu mogłabym rzucić nieśmiertelnym, chociaż to akurat zakończenie jest bardzo satysfakcjonujące dopiero po czasie, mam wrażenie. To z pewnością jakby mało... Ostatnio właśnie mam wrażenie, że wszystkie te zakończenia, które dostajemy, są takie nie do końca, nie?
Są takie dupne, no nie?
Że nie...
Czegoś tam brakuje.
Tak, no bo Muza Koszmarów nie miała takiego finału, jakiego ja na przykład chciałam.
No nie, właśnie, no.
Loveline też nie jest taki finał, który...
Pielgrzym.
<laughs> Ula nas zajebie.
Nie no, że satysfakcjonujące ten. A moja mama powiedziała, że zakończenie jej się nie podobało Pielgrzyma.
To weź stara, bo twoja mama już miała przesrane.
Powiedziała, że nie podobało jej się tak jak.
No to ciul, ktoś jej spali boks. Jak tak dalej pójdzie.
Kurczę, no nie wiem. Trudne pytanie.
Ja myślę, że bardzo
O, wiem! Przypomniało mi się.
No.
Mechaniczna księżniczka, która kończy trylogię Diabelskich Maszyn Cassandry Clare.
Mhm.
O losie, jak ja wyłam na tym finale, ale z drugiej strony to jest najsmutniejsze zakończenie ever.
A trzeci tom w ogóle Darów? Ten, co miał być trzecim, a nie...
Znaczy, Miasto Szkła, no nie, co miało być finałem, ale nie było.
No.
Tam też jest fajne domknięcie tego, co tam miało być domknięte. W sensie ja lubię i Miasto Szkła, i Miasto Niebiańskiego Ognia, które też jest jakby końcem całej serii i uważam, że też jest dobre, bo nie jest wyidealizowane.
Mm. I see.
Tam na przykład no, jest taki moment, który można by jakby, wiecie, wybliczować i nic by nie było, a Claire się na to nie zdecydowała.
No tak. No, ja myślę, że najbardziej satysfakcjonujące będzie zakończenie przygody ze Szklanym Tronem, co też dzisiaj uczynimy, żebyście na sobotę mieli ten film gotowy.
O, no to ja nie.
Także w sensie satysfakcjonujące z tego względu, że się skończy.
<laughs>
Jakby satysfakcjonujący będzie sam motyw kończenia, a nie to, co tam się zadzieje. Także no, to by było na tyle. Jeżeli wam się podobało, dajcie znać w komentarzach, dajcie łapkę w górę. Jeżeli ktoś z innych naszych ziomów z Bookdupy chciałby ten tak zrobić, no to feel free, pytania będą spisane w komentarzu, w sensie w opisie. Także tego. No, wpadajcie jeszcze raz na Instagrama, tam będą update'y na temat tego, co się dzieje z Sarah J. Maas i do środy, do soboty może zobaczycie więcej info na ten temat.
Tak. Wpadajcie też na Instagrama Ani, której bardzo dziękujemy w ogóle za to, że jej się chciało zrobić coś takiego, bo te pytania były super, a myśmy znowu, mam wrażenie, zlamiły, bo podeszłyśmy do tego tak bardzo na jolo,
Koniecznie. No bo miało być YOLO, żeby było ciekawie, a potem się okazało, że jeden bohater nam pasuje do wszystkich pytań, jakby kill.
ale postaramy się następnym razem bardziej, także...
Wiesz co, przyznajesz, że zrobiliśmy to, to odwal się, przestań. <laughs>
Nie, nie zrobiliśmy tego na odwal się, po prostu myślałyśmy, że jakby intuicja nas poprowadzi, no i poprowadziła nas w takim kierunku, jaki widzicie, a czy no, jak to wypadło, no to...
Czyli żenującym. No, także to by było na tyle. Do zobaczenia w sobotę na Kingdom of Ash i do zobaczenia.
Pa!
Pa!